Lombardzik to jest to. Idę po jedzonko.
Czekaj, tylko weź tam hasło, nie same dwójki.
I na sprzedaż.
Tak, tak. Tam 64 giga jest to chyba 82% kondycji baterii. Damian go oglądał całego. Tylko że nie mogłem.
Wyceniam go?
Tak, 300 wymówił.
No ja bym ci tyle nie dał.
Czemu?
Po pierwsze, tutaj.
No mówił o tym. No o tej kropce mówił.
A po drugie widziałeś tu?
No mówił to, no.
To no nie ma szans, nie? Zobacz, jaki on jest.
No widzę, no.
On jest praktycznie złamany, nie?
No.
No dobra.
I zobacz, tutaj co się dzieje z ekranem.
No.
Ten ekran normalnie wychodzi, widzisz?
Ale Damian mówił.
No to ile byś zaproponował?
Ile bateria mówisz?
Chyba 82%.
8,2, no to serwisu jeszcze nie pokazuje. Technicznie wszystko jest ok, tu się nic nie dzieje z tym.
Tak, tak. Nie, nie, ja go używałem na co dzień cały czas, tylko tak nagle przeskok na 15 wyszedł. Na co dzień go używałem, wszystko 100%.
Dzięki za smacznego.
No to dwie stówy bym ci dał.
Fileta.
Praktycznie od nowości 2,5. No przecież no nie będę później latał, że jak będzie ten Damian przecież.
Dużo. Znaczy wiesz, chodzi mi o to, że to i tak ryzykuję, bo dajmy na to, dam ci 200, sprzedam to jakiemuś klientowi i mu się coś wydarzy, że ten ekran nagle odchodzi, no to on przyjdzie do nas, nie?
No. Mhm. Nie, no to tak miałem rok czasu i nic się nie działo.
No wiem, ale różnie to bywa, nie? No bo to no sprzedam to komuś, nie wiem, mu upadnie ekran i przychodzi i już jest po telefonie, nie?
No, masz jeszcze tego case'a sobie weźmiesz?
Także jakbyś chciał, ja ci mogę 200 napisać. Lub możesz poczekać do poniedziałku. Wiesz, samo wygięcie jeszcze okej, no ale tu no już ten ekran normalnie wychodzi z tej strony, nie?
Mhm.
200.
225.
No tak jak ci mówię, nie jestem jakoś nim za bardzo, bardzo zainteresowany, żeby wiesz, tutaj się targować. Jakby ten ekran nie odchodził, bym ci dał spokojnie te 250. Ale nie dość, że jest tu złamany, to jeszcze ten ekran wychodzi, więc...
O której się wstałem?
No dobra, zasada i migotami tyle.
O 12.
Piszemy?
No.
Wylogować się wylogowałeś, tak?
Tak, tylko tam wszystko miałem, te, wiesz, Facebooka, TikToka i Messengera, wszystko by to trzeba było wykasować wszystko.
Pędzel nie zaczepiaj Nikoli.
Głośniki, te mikrofony, wszystko jest ok.
Ilu?
Tak, wszystko jest spoko, no. Tylko to jest jedyna wada, a tak to praktycznie od nowości go miałem.
To mówisz tak, dorzucasz?
No, weź sobie.
To i...
Pudełko. Mam kabel w aucie, jak chcesz.
Nie, nie trzeba.
Kiedyś postawiłem iPhone'a na kilka miesięcy, bo na rok to już się nie włączył. Tak to.
A to tak ze wszystkim jest. Ze sprzętem jak nie używasz, to się bardziej psuje niż używasz.
No. Nie, wolę pogonić, wiesz, niech ktoś sobie dalej użytkuje. Każdego stać na nowy.
Najlepsze gry znajdziesz na kinguin.net.
Zastawić?
Так, на застав. До кінця місяця ж.
Ładowarkę masz?
Маю, але в домку. <laughs> Я заставить, а не на спродаж. Якби на спродаж, то я приніс.
Czyli bez ładowarki.
Без ладоварки. 150, може бути.
150.
Да, він там добре. Все.
Pod zastaw.
A co on tu robi?
Под завтра. Так.
Może być.
До кінця, ну, все добре.
30.
150, 150.
Tak jest.
Ну.
Під застав до кінця місяця, так, може бути.
Weekend?
Ні, там вівторок, до вівторку. Ти за заклад или що? Це?
Ale mówię, że ty weekend zacząłeś.
А, ну то так. <laughs> Ну, там таке є.
Widać.
Вікенд і закладає трохи. Ну, трохи я щось купую, щось цей, трохи не вистачає пеньонзів.
Podpisz tam.
Добре, добре. Блять, пошло, блять, це ще что-то не то.
Пошел, блядь.
Короче, иероглифы нарисовал какие-то непонятные.
Aha.
Aha.
Ну, там не то. Ну, там может быть такие иероглифы.
Może być.
<laughs> Пошел что-то, думаю, задумался что-то о чем-то. Не то нарисовал.
Ja p***le.
Випив.
Alkoholizm straszna sprawa, nie?
Humor dopisuje, widzę.
<laughs>
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. А ролики зі мною проходять добре.
Jak się uśmiał jebany.
Ролики оце в Ютубі добре проходять зі мною.
No.
Ну. <laughs> Ну, то файно.
Fajnie, fajnie, no.
Ну, то я ж мене вже в неких, я кажу, звідки ви мене знаєте?
No.
<laughs> Не, ну то файно.
Widziałem.
Я кажу,
Nie,
Fajnie, fajnie.
вам, може бути, цей автограф дати.
to fajnie, fajnie, fajnie.
No, no, no. Fajnie, fajnie.
Ja p***dolę, jakby Bandura Kartel prowadził taki Lombard i by do niego takie asy przychodziły, ale tam by było kino, nie? I na żywo stream.
Ну, файно, файно. Добре, dziękuję bardzo.
Proszę. Nara.
Nara, nara.
Co tam, kierowniku?
Coś tam do wykupienia miałem, nie?
Co tam było?
Wyżynarka i zegarek.
Wyżynarka i zegarek. 71, 47, 118.
Chytry jesteś. To 18 mówisz.
Tak jest. Uj.
Ty, a Chińczyk nie wiesz, do której jest otwarty?
Kurde, nie wiem, jak oni tam mają. Do 17 chyba, nie?
Kurwa, jakieś kapcie sobie muszę kupić, bo mi się rozpadły.
Cześć, Chrisu.
Tu masz wyżynarkę.
Dobrze, że torba jest.
No jest, jest. I zegareczek.
To chodzi?
Nie wiem.
Chyba chodzi. A godzina która to?
Rolek.
17:29.
No to tak wychodzi, że chodzi. Specjalnie bez zegarka przyjechał.
Lukasz, dzięki za suba.
No też masz kilka, nie?
Nie wiem, z 5, 6.
Kolekcjoner.
No tak jak się jakoś tak złożyło. Dobra, jedziemy jakiś obiad sobie w końcu zrobić.
O tej godzinie obiad?
Ba, kurwa se nagotuję tak dzisiaj, żebym miał na 2-3 dni, nie? No.
Obiad na 2-3 dni sobie robisz?
No a kto mi zrobi?
No ale to co robisz na tym obiadzie na 2-3 dni?
No tak zupy se nagotuję, do lodówki wstawię później.
A zupy.
No. No i tak bo jak mięsko se robię, no to tak od razu, nie?
No tak myślałem, że...
No. No tak zupy se nagotuję i...
To mamy załatwione.
Okej, na razie.
Nara.
Miłego dzionka.
Dzięki wzajemnie.
Kupowałam JBL-a i takiego małego, pamiętasz?
Oho.
Nie, nie pamiętasz.
Nie pamiętam.
<laughs> No i wiesz co, w pociągu zostawiłam.
No.
Torebka Louis Vuitton.
Pociąg relacji Poznań-Warszawa.
To może się znajdzie.
Nie znajdzie się, bo wystawiłam na internecie ogłoszenie i też dzwoniłam do biura rzeczy znalezionych i powiedzieli, że nie ma. Więc ktoś sobie przytulił.
Mhm. Ale to był ten taki mały kwadratowy?
Tak, tak.
To gdzieś takiego mam chyba jeszcze.
Ale kocica w tej panterce.
Chyba.
No, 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 no.
Nawet jakby coś podobnego, nie? Jakby na Bluetooth było
<laughs> Ale...
No tam patrz, jaki masz głośniczek.
połączenie.
A to za duży jest.
Przepraszam, ale jakieś dzikie zwierzę wdarło się do Lombardu.
Tuba taka. Tam masz.
To ja nie widzę.
No kuźwa, ślepa jesteś.
No jestem ślepa
A to taki duży, duży
<laughs>
właśnie.
jest.
To ściągnij te okulary.
<laughs> Właśnie jestem ślepa. Już niedługo będę miała okulary dopasowane. Bo już byłam u okulisty. Czekaj, tam coś. Ale żeś trafiła z tą ślepotą.
Ja też jestem ślepa, ja powinnam
I co ona ma pasek Louis Vuitton, a torebkę jakiś Tous?
nosić okulary. Kupiłam okulary za 600 zł i w ogóle nie noszę.
Czemu?
A nie, tu też pisze Tous. Ja myślę, że tu pisze Louis Vuittons. A.
To musisz nosić, jak masz wadę wzroku.
No tak.
Nie chce ci się pewnie zakładać.
Nie, jak jadę na tym skuterze, to im C parują, to...
Parują ci.
<laughs> Gorzej, jeszcze gorzej, kurde.
<laughs> Nie pytam po czym. Nie pytam po czym ci tak parują.
Gorzej widać niż tego warte.
No gdzieś jest, kurde.
Tylko kuźwa gdzie?
No spokojnie, nam się tak aż mocno nie spieszy. Znaczy tobie się spieszy, nie?
Ja mam dopiero na 19 spotkanie.
Mhm.
A coś takiego?
Randkę chyba.
A co? Aha, to jest
Ty.
To jest tako.
taki na szyję. Ej, fajne.
No.
I co to robi niby, k***a?
I to lepsze i tego nie zgubisz.
No tego raczej nie.
No właśnie.
No.
Ty, fajne to jest.
Weź
To jest głosik?
Takiego nie widziałam.
to odpal.
A gdzie tutaj się to?
Tu masz, czekaj.
No pokaż. Pokaż, no.
Musicie mi to sparować.
Pokaż.
<laughs> Czekaj, daj Kubie może.
Ej, to się jakoś przesuwa, czy co? <laughs> Dobra, masz Kuba, baw się tym.
No.
O, słynny dźwięk.
Aha.
Ej, to jest fajne, to mi się...
No weź odpal telefon.
A ty już chciałaś swój, nie? <laughs> Telefon w tym... A nie, mam tutaj.
To Chrisu, podoba ci się?
Ty pierwsze, co mi się otworzyło, to okienko dialogowe z tobą. <laughs> Już kiedyś parowaliśmy jakieś.
Coś próbowaliśmy, no.
No, słuchawki.
No jest, zobacz sobie jak to.
O, super.
Zobacz se muzę.
Dobra, to co? Jaka cena? Bo nie wiem, czy mam tyle przy sobie.
I co, gra? Spoko?
No, super, mega.
No.
No jednak.
129 zł.
Co ty gadasz?
No.
To nawet bym dwa takie wzięła.
<laughs> Nie mam tu.
<laughs> To biorę, biorę.
A ten na dole wielki ile kosztuje?
Ty jesteś taka ładna. Ty jesteś taka ładna, że ja nie wiem, skąd taki pies ładny się wziął w tym domu. Takaś ładna wyrosła. Chodź tu pokaż ten pysk. Śliczna jesteś, naprawdę. Liczniutka. Tak się tulisz? A czujesz żarcie i się oblizujesz? Zjadłabyś sobie? Zjadłabyś sobie kurczaczka? No chodź tu, tu masz miejsce, żeby wskoczyć. Tu! Ładno. Moja psineczko, tylko Ładniunia, piesiunia moja. Słodki pysk mam, słodki pysk, słodki pysk, taki mam, słodziutki.
Ci powiem, byłam ostatnio w MediaMarkt i bo chciałam sobie kupić, wiesz, taki sam głośniczek, co straciłam, co zostawiłam go w pociągu.
No.
I taki sam głośnik, co u Damiana 5 lat temu kupowałam za 80 zł.
To super, Chrisu.
Zgadnij, ile teraz w MediaMarkt kosztuje.
Hubi, dzięki za 22 i Stan Oke, dzięki za 10.
Znaczy zależy, bo 2 lata temu to mógł, bo tam jest kilka modeli, nie?
No, to już chyba prawie 5 lat temu, nie? Kupowałam.
One są wszystkie praktycznie takie same, ale jest Go, Go 1, Go 2, Go 3, Go 4 chyba już nawet jest.
No, tak samo, wszystko. A to nie wiem, to nie patrzyłam, ale tylko patrzyłam, że wizualnie podobny był, nie?
No to w Media Expert pewnie, no.
I 150 zł kosztuje. Gdzie u was to takie głośniczki to można było zawsze tam za 70-80 zł, nie? Kupić.
No wiadomo, że taniej, nie?
Wiadomo, że używane, ale wiesz, no to ma dużą żywotność tak czy inaczej, nie?
Aktualnie jest Go 4, nie? Już.
Aha.
No, a ty mogłaś mieć dwójkę na przykład, nie? Więc to... Tylko że no...
Mhm.
U nas też jakiś czas temu Go 4 był w takich granicach za 80 zł, nie? No połowa ceny, nie? Mniej więcej.
No dlatego wiesz, wolę do was przyjść i wiesz, zobacz, ile na tym automacie też zaoszczędziłam.
No raczej.
<laughs> Się uzależniłam od kawy, tak że muszę teraz siemię lniane na czczo jeść.
Ej, ona go chyba podrywa, nie?
Tu ci mogę zrobić stówkę.
O, super. Pięknie. Co tam? Solaris jeszcze oglądasz?
Solaris, no.
Tak patrzę, łysa,
No i
Tu masz Paragon.
nic nie ma ciekawego.
Łysa i Solaris.
a co tam mi to niepotrzebne?
Znaczy weź sobie lepiej Paragon, bo na przykład, no nie wiem, bateria jakby trzymała, nie wiem, chwilę, no to
Pisali, że jakby coś się zepsuło? Mhm.
No właśnie, lepiej sobie weź.
A, no dobra.
no lepiej weź, bo to zawsze można oddać, nie?
Ja w ogóle nie wiedziałam, co to jest ten Solaris i Łysa. Ja mówię, tak patrzę.
A to jest blok ekipy, nie?
No i
No.
No.
mówią, że my podobne, nie?
No jak ja pulchna.
Podobne?
Znaczy nie wiem, ja nie pamiętam, jak one tam <laughs> wyglądają w tej...
Ja mam taką podłużną twarz.
Ona ma taką podłużną twarz i takie włosy też takie tam jak to, a ja tak, a ta Solaris to też taka pulchna, opalona, no to...
No. I ty masz głos nawet jak Solaris, nie?
Blok ekipa, Solaris.
Weź sobie zobacz.
Weź sobie zobacz. <laughs> Ja już to nawet na YouTubie zmieniłam.
Ona sobie już nawet...
Ja wiem, o kogo chodzi, ale one jest... No.
Spadaj, Bazylu! No cześć!
No, podobne są, podobne są. No, jest vibe, jest vibe, rzeczywiście.
Weź sobie
Solaris.
Weź sobie zobacz.
zobacz.
Ale fajnie, że dziewczyny mają dystansik do tego.
Ja już to nawet na YouTubie zmieniłam.
Ona sobie już nawet nazwę zmieniła na Solaris.
Spodobało mi się to.
Można by było połączyć tak, no.
Fajnie, że dystansik jest, szacunek za to.
No, mówiłam. Idziemy, dobra, nie będziemy...
No, trzymajcie się, narka.
Dzięki, papa.
Co tam potrzebujesz?
Telefon chciałem zastaw.
Oho.
Zbity.
No, ale chodzi wszystko, nie?
A ile chciałeś?
No, stówkę zawsze mi za niego dawałeś.
No, ale nie był pęknięty.
Nie, no cały czas taki był, nie?
Nie, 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 nie.
Nie, no cały czas taki był.
<laughs> Jak oni zawsze w chuja lecą.
5 dych mogę ci kupić. Jak jest zbity, no to więcej nie. No, tak naprawdę to 5
Nie, no był taki.
No mówię, dawałeś mi stówkę za niego, nie?
dych nie jest warty. Ale nie był zbity.
No nie wiem, ale stówkę mi dawałeś, nie? Mówię ci tak komuś, nie?
No wiem, pamiętam, ale nie był zbity.
No, no.
Teraz jest, przez cały środek.
Kurczę. Nie wiem, bo w kieszeni zawsze go mam, nie? Ale wszystko mi działa, nie? Internet wszystko działa.
Jak chcesz, mogę ci 50 pożyczyć.
No dobrze.
Co ty taki smutny?
No smutne, bo kurczę, moja mnie opuściła. Poważną robotę mam i do operacji idę za tydzień, wiesz.
Jaką operację?
No, wodniaka mam, nie? Jądra.
Co masz?
Wodniaka jądra. Jądro mi usuną, nie? Pile.
Z moją prywatnie byłem, tu w Drezdenku, kurczę, 300 zł za pół godziny, zapłaciłem moje. I teraz byłem w pile, skierowanie mam za tydzień, nie? W poniedziałek muszę być na oddziale. Ten lekarz mi powiedział prywatnie, nie? Co byłem z moją, to powiedział mi, że ten, że mój, kurczę, mój, chce pan mieć dzieci, nie? Ja mówię, panie, ja już mam prawie 50 na karku, nie? Po co mi dzieci? Ja już mam syna, co ma 25 lat. No i mówi, że panu jądro usuniemy. Mówiłem szefowi też, że mnie tydzień nie będzie. Bo mój chłopaku idź to, bo zobaczył to mój chłopaku idź na operację. No co zrobić? Takie życie, Kubuś. Ważne, że mi zdrowie dopisuje i mogę robić.
No tak nie bardzo to zdrowie dopisuje.
Badania wszystko, bo on powiedział, badania wszystko mam normalnie, nie mam cukrzycy, nie mam ani serca, nie mam nic tam, mówi wszystko normalnie, nie? Tylko ten wodniak pana blokuje, nie? I jeszcze mam napisane w tym USG wielokomorowy, nie? To nie jest tak, oni mi jądro usuną, to nie jest przepuklina, nie jest nic, nie? To jest wodniak wielokomorowy. I dlatego co mam być, wesoły, Kubuś? Boję się tej operacji, chuj, wiesz?
Boisz się?
No kurczę, chłopie. No tak ja tam miałem skierowanie, nie pojechałem, nie? Bo to same Ukraińcy, się bałem, wiesz? No a teraz do piły. Moja mówi do mnie, mówi Rafko, jedź.
No jak twoja? Przed chwilą mówię, że się rozstałeś.
No rozstałem się, ale wiem, że nie wrócę, nie?
Czemu nie wrócisz?
No dzisiaj nie mogę, nie? Jutro też nie mogę. Ale tak, ale będzie tak dzień, że już do niej wrócę, nie?
A do niej! Wiesz, ty jesteś raz z nią, raz nie jesteś tak w kółko.
No, ale tak 10 lat, wiesz, tę lodówkę kupiłem, nie? Za 3200 w nonecie.
Czyli zeszliście się, kupiłeś jej lodówkę i się rozeszliście.
No, lodówkę, no i mnie wygoniła jak szmatę, nie?
<laughs> Ja pierdzie.
S plus lodówka.
3200, nie? 3000 gotówką, tam po 200 zł. No ale chuj, jest samo życie, nie? Człowiek na będę się komuś uczy. A co mam zrobić? Co mam zabić, k***a, i siedzieć, k***a? Nigdy w życiu nie siedziałem. Co mam siedzieć, komuś? To nie jest bajka.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
I to na sprzedaż wszystko?
Życie to nie je bajka.
No.
A co tam masz?
Nie wiem, zobacz, bo...
Dobra, uciekam, za chwilę kogoś masz.
Siemanko.
Okej.
Później może z Michałem wpadniemy, zobaczymy.
Dobra. Czy przyniosłeś coś na sprzedaż, ale nawet nie wiesz co, tak?
No, nie wysłał z tym.
A ktoś cię wysłał, żebyś to sprzedał.
No.
Lampka?
No nie wiem, czy to jest lampka, czy co to tam. Ja nie wiem, jak to nawet w ogóle... To się chyba musi naładować. Albo na czujkę to jest jakoś?
No ale jakby podłączone jest, to powinno świecić, nie?
Nie wiem właśnie, jak to tam działa.
Akumulatorki jakieś?
Bateria raczej chyba, albo coś.
Tego nie sprawdzę, czy to działa. Wiesz, o co chodzi?
Tych baterii.
Tym bardziej jak to gdzieś dłużej leżało, no to nie wiadomo, czy to wiesz, działa, czy nie.
No, no dobra.
Lampkę, no trzeba <laughs> zobaczyć, czy się zapali w ogóle.
Jaka nowa meta? No nie, no mamy trasę i płytę
No.
A to co to?
wydajemy.
Słuchawki.
Dlatego wrzucamy.
Do czego? To jakieś wygłuszające chyba.
No.
Długo mam czekać na ciebie.
A co? Co się stało?
No bo stoję pod domem, czekam.
No za chwilę przyjdę.
Aha, za chwilę. Znaczy za ile?
Minuta.
Za pół roku?
Nie.
No ja jeszcze chwileczkę tu poczekam na ciebie.
To jest jego ojciec?
Ojciec cię pilnuje?
No.
No, już po ostatnich moich wybrykach to teraz...
A co ty znowu za wybryki?
Od tamtej akcji co tak niby się... <clears throat> No,
Na złą stronę mocy przyszedłeś?
no, tak można tak powiedzieć, to się ten... To teraz tak jakoś, delikatnie mówiąc, starają się mnie <laughs> jakoś pilnować.
A już wróciłeś na dobrą stronę mocy?
Tak, no, treningi, wszystko jest już.
142 zł. Czyli byś dostał za słuchawki 50, a to no nie wiem.
5 dych. O, wiedziałem.
To byś musiał albo podładować, albo coś i jak będzie świecić, to dostaniesz za to 10 zł.
Czekaj. To ile bym ten? Za to wszystko, znaczy wszystko? Czy tylko słuchawki na razie byś wziął?
No za to byś pewnie dostał z 10-15 zł.
Mhm.
Ale to musisz naładować albo nie wiem, uruchomić, bo jak na moje to to na razie nie świeci.
Mhm. Nie ma gdzieś tam jakiegoś guzika? Pokaż to.
No nie ma właśnie nic.
Pokaż na chwilę.
Chyba że nie działa.
Nie, to jakiś...
<laughs>
Nie. To dobra, to na razie to chyba by było tylko te słuchawki.
Sprzedajesz.
Ta.
5 dych.
5 dych.
Co ty taki cichociemny jesteś dzisiaj?
Jakiś dzisiaj taki jestem spokojniejszy. <laughs>
Tak, 50 zł ma być za słuchawki.
Mhm.
Tego nie, bo to no nie działa, a tego no, nie jesteśmy w stanie sprawdzić, zweryfikować, czy to działa, czy nie.
Dobra. To minutka. Minuta. <laughs>
To on kombinuje, kurwa.
Widzenia.
Do widzenia.
To tak, bez tych dwóch, tak? Jak wrócimy do tematu. Bez tych dwóch. No. I tam ile mówiłeś?
50.
Dobra.
I wszystko mam.
Dzięki.
Koniec? Kurwa, jak to szybko minęło.